Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Dzień dobry, witam się z Państwem z Vertigo Jazz Club and Restaurant, oczywiście z naszej y, sceny Vertigo. Dzisiaj dla Państwa mam y, super informację, nie lada gratka. Otóż powstała strona internetowa naszego sklepu internetowego. Sklep, wszyscy mają długopisy? Już można notować? Ok. Sklep kropka vertigo jazz kropka p l. I tam, kiedy wejdziecie sobie na tę stronę, to w takiej kolejności znajdziecie karnet miesięczny, który obecnie jest w promocji. Znajdziecie voucher biletowy, również może być wasz. Znajdziecie podwójne zaproszenia, również dla Was. Nasze wspaniałe kubki Vertigo, Vertigo Jazz Club and Restaurant. Jak i moje ulubione nasze przypinki z logo Vertigo Jazz Club and Restaurant. Mili Państwo, to wszystko na naszej stronie internetowej sklep kropka vertigo jazz kropka p l, ale jeżeli nie chcecie korzystać z komputera albo akurat będziecie przechodzić Oławską trzynaście, to od godziny osiemnastej zapraszamy tutaj do nas i oczywiście to wszystko, co w internecie, również możecie fizycznie nabyć u nas, czy to u hosta, który Was przywita, czy to w szatni, gdzie zostawiacie zawsze okrycia wierzchnie, czy u naszego menadżera. Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie.
Seemed as lot. We got into a drifted bank and then we got upset.